Zbiornik, który budujemy, to największy tego typu obiekt na terenie terminalu. Ma pojemność 180 tysięcy metrów sześciennych i ponad 83 metry średnicy. No i wciąż jest jeszcze pusty w środku, co czyni go jedyną w swoim rodzaju salą koncertową z imponującą akustyką. W PORR pracuję jako elektrotechnik, ale kiedyś bliżej mi było do klasyki niż do elektro, więc pomyślałem, że skoro inteligentne budowanie łączy, to dlaczego by nie połączyć przyjemnego z pożytecznym? No i nie powiem. Zupełnie jak w filharmonii. No i jaka publika!